Cześć, witaj w kolejnym odcinku Know How Katolika, czyli Katechizm Kościoła Katolickiego w pigułce. Poprzednio mówiliśmy troszkę o tym, dlaczego człowiek pragnie Boga i jak go szuka. I to jest ważne ze względu na to, o czym będziemy mówili dzisiaj, mianowicie o tym, dlaczego człowiek jednak nie szuka Boga. I jak Bóg odpowiada na ten brak zainteresowania z naszej strony. Miłego oglądania. Bo często jest tak, że ludzie właśnie nie szukają, nie szukają tej odpowiedzi, ponieważ różne sytuacje wydarzyły się w ich życiu. Może dlatego, że zapomnieli o Bogu, zapomnieli o tym połączeniu, jakie z Nim mają. Może też nie dostrzegają tego, patrząc i żyjąc w świecie, może Ty jesteś taką osobą, która nie dostrzega tego połączenia, a może wręcz odrzucasz to, że jesteś jakkolwiek połączony z Bogiem, że w ogóle Bóg istnieje i że to połączenie wydaje Ci się absurdem i nie wierzysz w to. I źródła właśnie takich różnych, różnych postaw mogą być bardzo różnorakie. I zadaj sobie teraz pytanie, jak będę mówiła o tych wszystkich źródłach, czy może u Ciebie to źródło właśnie się sprawdza, może jest kilka tych źródeł. Może jesteś zbuntowany przeciwko złu, które jest w świecie. Może tak naprawdę nie znasz Boga, nie wiesz o Nim nic i masz jakieś wyobrażenie o Nim, które nie jest prawdą. A może jest Ci On całkowicie obojętny. Może troski, Twoje problemy są tak wielkie, że już nie masz siły i czasu na zajmowanie się jakimś Bogiem, który nie wiadomo gdzie jest. Lub wręcz przeciwnie, masz bogactwo, masz wszystko, czego pragniesz i uważasz, że Bóg nie jest Ci potrzebny w ogóle, do niczego. Może też jest tak, że widzisz jakąś osobę w swoim otoczeniu, która uważa się za wierzącą, a nie zachowuje się tak, jak powinna i to odstrasza cię od tego, bo uważasz, że to jest bez sensu, że skoro są osoby, które uważają się za wierzących w Boga, e, zachowują się nie tak, jak trzeba, to po co w Niego wierzyć i co ta wiara w ogóle daje? I kim tak naprawdę jest ten Bóg, w którego oni wierzą? Może właśnie jesteś uwikłany, czy idziesz za jakimś prądem umysłowym, czy za jakąś inną religią, która stoi w sprzeczności Z religią chrześcijańską, z tym, że istnieje jeden Bóg, który nas wszystkich stworzył. Może wierzysz w Pana Boga, ale uważasz się za takiego grzesznika, który się chowa przed Panem Bogiem, bo się boi spotkania z Nim. Może czujesz się niegodny tego spotkania. A może wiesz, że Pan Bóg do czegoś cię wzywa, ale boisz się i chowasz się przed Nim, uciekasz przed Nim. U mnie tak zastanawiałam się, patrząc na te, na te źródła, że u mnie to właśnie było różnie, bo miałam też bunt wobec tego, co się dzieje na świecie, wobec zła. Miałam jakieś swoje racje, które uważałam, że w ogóle religia bez sensu na nie patrzy i czemu ona zabrania różnych rzeczy, skoro one są dobre według mojego mniemania. I tak bardzo właśnie zamartwiałam się tym moim ja, tym moim patrzeniem na świat, że nie potrafiłam e, poznać Boga, nawet nie chciałam Go poznać, bo właśnie miałam jakieś swoje wyobrażenie, jakieś wycinki, urywki, e, które e, składały mi się w jako taką całość i ten obraz Pana Boga był, ale nieprawdziwy. Jak jest u Ciebie właśnie. A najlepsze jest to, że nawet jeżeli odpowiesz sobie na to pytanie, nawet jeżeli zaznaczysz te wszystkie punkty, czy jeden, to tak naprawdę jeżeli nie szukasz Boga, to zawsze będzie tak, że On będzie szukał Ciebie. Że zawsze będzie tak kierował Twoim życiem, żebyś Ty Go szukał. Zawsze będzie Cię tak pobudzał, żebyś, żebyś to pragnienie odczuwał, żeby ono w Tobie pracowało, żebyś mógł z powrotem zacząć go pragnąć, szukać, znaleźć, być szczęśliwy, żyć pełnią życia, mieć prawdziwe życie. Tego szukania potrzebne jest kilka rzeczy ważnych do tego, żeby znaleźć Boga. Pierwsza to jest wysiłek rozumu. Trzeba troszkę pomyśleć nad tym, nad światem i nad tym właśnie, że jest Bóg. Trzeba troszkę się pozastanawiać, odpowiedzieć sobie może na jakieś trudne pytania. Druga jest nazwana prawością woli. Prawość to jest taka czystość, moralność, uczciwość. Że tak naprawdę jeżeli mamy jakieś ukryte, um, ukryte w swoim sercu zachcianki, pragnienia, które niekoniecznie są y, spowodowane czystą intencją w nas, to my Boga nie znajdziemy. Trzecia sprawa to jest szczere serce.
Pan Bóg zna nas i tak naprawdę jeżeli my będziemy udawać przed kimś, przed Bogiem lub nawet przed samym sobą coś, co nie jest prawdą, będziemy mieli jakieś intencje na powierzchni, a pod nią jakieś inne, no to to też nie zadziała, bo Pan Bóg zna, zna nasze serca i On oczekuje od tego, żebyśmy ze szczerością do Niego podeszli, żebyśmy po prostu, jak się mówi, kawała na ławę, na ławę wywalili po prostu wszystko, to co mamy. I nieważne, że w głębi serca czujemy się niepoprawni, nie tacy jak trzeba, jacyś źli, grzeszni. Pana Boga nie interesuje to, co my o sobie myślimy, tylko On chce prawdę. On chce szczerości. On chce czegoś takiego, że my do Niego przyjdziemy i mówimy: Panie Boże, no dobra, zawaliłem tu i tu i tu i wcale nie uważam się za super człowieka, ale chcę Cię, chcę Cię poznać, jestem wobec Ciebie szczery i ja wiem, że jesteś wielki, że mnie kochasz i po prostu przyjdź, po prostu pokaż mi, że jesteś. I ostatnia sprawa, która jest bardzo, bardzo mega ważna, to jest świadectwo właśnie innych ludzi, którzy o Panu Bogu mówią, którzy Panem Bogiem żyją i którzy mogą nam pokazać, jak z Panem Bogiem żyć. I ja właśnie yy, po sobie, tak jak patrzyłam na swoje życie wcześniej, no to yy, Pan Bóg mnie prowadził tak, że ja nie miałam tych wszystkich rzeczy naraz i, i jakby nie było tak, że w wielkiej częstotliwości jakoś się zastanawiałam i myślałam, yy, tak, że mi mózg parował, tylko po prostu pojawiła się... Yy, może nie. To było tak, że ja już się zaczęłam zastanawiać nad tym, zaczęłam o tym myśleć i gdzieś to we mnie pracowało, że może jest ten Bóg, może on nie jest taki, jak o, o nim ja myślę, może nie jest taki, jaki sobie Kościół myśli, że jest, ale jakiś tam se może jest. I, i po prostu spotkałam dziewczynę, kobietę, która zaczęła mi o nim opowiadać. To było to świadectwo. Zaczęła mi o nim opowiadać jakieś takie drobne rzeczy z życia, ale to było takie po prostu wow dla mnie, że sobie pomyślałam, ale fajnie. I, i jak jej słuchałam, to naprawdę to było takie wow, w ogóle jak to się dzieje, o co chodzi. I właśnie tutaj się pojawił ten wysiłek rozumu, że się zaczęłam zastanawiać i tak troszkę logicznie sobie próbować to jakoś wytłumaczyć, ale też y, z taką szczerością serca do tego podeszłam, że skoro ona tak mówi i, i ja jej wierzę i znam ją i, i po prostu wiem, jaką ma sytuację, no to ona musi mówić prawdę, więc szczerze uwierzyłam jej w to wszystko. I wydaje mi się, że nie miałam jakichś nieczystych intencji, kiedy myślałam sobie, że fajnie, że ja też bym tak chciała. A potem, kiedy Pan Bóg przyszedł, kiedy się pojawił, no to już po prostu w ogóle nie myślałam o tym, żeby jakoś sobie go um, umodelować tak pode mnie.
Czyli podeszłam z taką, yy, z takim rozumem po prostu uczciwym. Tak myślę. Bo skoro Pan Bóg teraz działa w moim życiu takie cuda i z roku na rok, z dnia na dzień czuję, wiem, że, że jestem jakoś bardziej bliżej, że On jest bliżej, no to myślę, że, że ten mój rozum jest szczery na tyle, żeby, żeby ten Pan Bóg chciał mi się objawić. I takie pytanie do Ciebie teraz. Jak jest właśnie z tymi elementami u Ciebie? Może yy, one gdzieś są. Może na przykład ten człowiek, który żyje Bogiem, jest gdzieś obok Ciebie, a nie dostrzegasz go za bardzo lub no tak nie patrzysz na niego za bardzo poważnie. Ja myślę, że to nie jest tak, że Pan Bóg wymaga od nas tych wszystkich rzeczy naraz, że yy, my musimy być nieskazitelni. Wystarczy odrobina właśnie takiej woli poznania Pana Boga, szczerej, prawdziwej, chcącej pójść za tym, czego się dowiem, to wtedy wystarczy po prostu być cierpliwym, bo Pan Bóg wtedy przychodzi. I to przychodzi w taki sposób, że ty wiesz, że to On. Bo to jest tak, że ta komunikacja między tobą a Nim jest jedyna w swoim rodzaju. On się komunikuje z każdym człowiekiem inaczej, na swój sposób. Wy macie własny język rozmawiania ze sobą. I to odkrywa każdy człowiek. Ja ci nie mogę tego powiedzieć, jak on przyjdzie, bo to wiesz tylko ty i tylko Bóg. I ty musisz się otworzyć na to, żeby to poznać. I to jest piękne w Panu Bogu. Ale ja zaświadczam ci, że taka jest prawda, bo ja to przeżyłam i przeżywam cały czas. Także przygoda czeka ciebie i pytanie, czy pójdziesz za tym, czy jesteś gotowy, gotowa, czy chcesz usłyszeć Pana Boga, czy chcesz się przekonać o tym, że On istnieje w twoim życiu, blisko ciebie. Podsumowanie. Ludzie często nie szukają Boga, bo zapomnieli o tym, że są z Nim połączeni, nie dostrzegają tego połączenia lub odrzucają je. Źródła tych postaw mogą być różne, na przykład własne wyobrażenie Boga, strach przed Nim czy zły przykład otoczenia. Bogu tak zależy na szczęściu człowieka, że nigdy nie przestaje wzywać go do tego, aby człowiek go szukał.
Szukanie Boga wymaga od człowieka wysiłku rozumu, moralności oraz uczciwości, stanięcia w prawdzie wobec Boga oraz świadectwa innych ludzi. Zachęcam Was do subskrybowania, do tego, żebyście byli na bieżąco, też do tego, żebyście zadawali pytania. Możecie to zrobić w linku poniżej lub w komentarzu, tylko żebyście zaznaczyli, że to jest pytanie, na które chcecie uzyskać odpowiedź, żeby było łatwiej, bądź też na Facebooku w prywatnej wiadomości. Z Panem Bogiem, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.